Ostatnio to, co się dzieje na rynku trenerów personalnych, to jest dramat. Trenerzy personalni, nawet początkujący, polecają bombę. Dlaczego? Ponieważ wtedy będziesz miał szybsze efekty, ponieważ wtedy będziesz się dobrze czuł i będziesz miał wysokie libido na przykład. A dla niego pieniążek, czyli mam fajną przemianę, którą mogę pokazać na Facebooku czy na Instagramie, no i kolejne pieniążki za sprzedaż tych środków. I dlaczego teraz to poruszam? Ponieważ ostatnio coraz częściej słyszę od różnych osób, że to się dzieje. A głównie dotyczy to trenerów, którzy zajmują się kulturystyką. Trójbojem też oczywiście, ale przede wszystkim kulturystyką. I powiem wam przykład jednej osoby, która sobie trenowała rekreacyjnie bardzo w kratkę. Budowa leptosomatyczna, niedobór masy mięśniowej, trochę za dużo tłuszczu. Szukała motywacji, chodziła na siłownię rekreacyjnie, głównie prozdrowotnie, aby się dobrze czuć, aby przeciwdziałać siedzeniu, bo taką ma pracę. No ale trener od razu mówi, o weź se bombę, to i to dostaniesz. I to nie był tylko testosteron, ale to było wiele innych środków. Kolejna sprawa, taki początkujący nastolatek przychodzi do trenera takiego kulturystyki i mówi, chciałbym wystartować na przykład w Sopocie. A ten, no to spoko, więc od razu ode mnie musisz kupić to, to i to i to, bo bez tego formy nie zbudujesz. Co oczywiście jest głupotą, bo taka osoba powinna spróbować zbudować formę bez. Może akurat okaże się, że ma na tyle dobrą genetykę, że nie potrzebuje, aby na tym poziomie rywalizować, będąc na bombie. W trójboju jest to samo, czyli coraz częściej słyszy się osoby, trenerów, którzy od razu nastolatków ładują właśnie w bombę, co też jestem tutaj w tej kwestii przeciwnikiem. I setki razy powtarzam i edukuję młodzież, aby tego nie robili. Spróbuj naturalnie trenować jak najdłużej, bo dzięki temu potencjał będziesz miał większy. Wszystkich ostrzegam, unikajcie takich trenerów. Nie tędy droga. Rekreacja to jest zdrowie. I to nieraz powtarzałem już wiele lat temu. Chodzisz na siłownię, aby mieć efekty dobrego samopoczucia i ochrony organizmu przed tymi chorobami cywilizacyjnymi. Jeśli materiał Wam się podobał, łapka w górę, udostępnijcie materiał, no i oczywiście łapy nie ma.